Jesteśmy w Warszawie na lotnisku na Bemowie i właśnie jesteśmy podczas ćwiczenia Wojsk Obrony Przeciwrakietowej, Przeciwlotniczej. Są to ćwiczenia zaplanowane. Te ćwiczenia mają jaki cel został postawiony przed ćwiczącymi. Otóż chodzi o przemieszczenie jednostki, chodzi o zajęcie stanowiska, chodzi także o to, żeby zgrać poszczególne elementy tworzące zespół patriotów. W dwa tysiące osiemnastym roku zamówiliśmy pierwsze zestawy patriotów. Pod koniec ubiegłego roku dotarły one do Polski. Ćwiczenia integrujące najpierw rozpoczęły się na poligonie w Toruniu, dziś odbywają się w jednostce w trzeciej Brygadzie w Sochaczewie, ale także rozpoczynamy ćwiczenia dotyczące przemieszczania jednostki, zajmowania stanowiska, przygotowania bojowego. Chcę bardzo mocno podkreślić, że to wszystko, co związane jest z komentarzami dotyczącymi tego ćwiczenia, proszę Państwa, świadomie poinformowaliśmy opinię publiczną o tym ćwiczeniu. Co do zasady przyjmujemy taką prośbę skierowaną do Państwa, żeby nie informować o przemieszczaniu się wojsk polskich, wojsk sojuszniczych. Wszyscy zdajemy sobie sprawę z tego, że za naszą wschodnią granicą toczy się wojna. Ale będziemy pewne ćwiczenia pokazywać, świadomie pokazywać. Te ćwiczenia mają charakter odstraszający agresora, a więc pokazujemy gotowość bojową Wojska Polskiego. Chcę bardzo mocno podkreślić, że ten zespół, który ćwiczy, jest zespołem ludzi doświadczonych, jest zespołem ludzi wyszkolonych, a teraz już tylko szlifują swoje umiejętności, które służą bezpieczeństwu naszej ojczyzny, które służą obronności naszej ojczyzny. Niebawem zespół złożony z żołnierzy z trzeciej Brygady wyjedzie do Stanów Zjednoczonych jeszcze w tym tygodniu i po powrocie już przyjedzie z doświadczeniami związanymi z wprowadzeniem systemu zarządzania polem walki, najnowocześniejszego systemu zarządzania polem walki. W dwa tysiące osiemnastym roku, kiedy zamówiliśmy zestawy Patriot, zamówiliśmy ten system, zamówiliśmy także najnowocześniejszy system zarządzania polem walki. Jedynie w Armii Stanów Zjednoczonych i w Wojsku Polskim ten system jest wdrażany. To jest Integrated Battle Command System. Najnowocześniejszy, jeszcze raz powtarzam, sieciocentryczny system, który pozwoli na bardzo efektywne, skuteczne wykorzystywanie poszczególnych elementów właśnie zapewniających bezpieczeństwo przed zagrożeniami lotniczymi i, i rakietowymi. To jest najnowocześniejsza na świecie formuła. Jestem dumny z tego, że Wojsko Polskie równolegle z wojskiem amerykańskim będzie dysponowało już za chwilę właśnie tym systemem. Doświadczenia z wojny na Ukrainie wskazują jednoznacznie, jak ważne jest zapewnienie bezpieczeństwa przeciwlotniczego i przeciwrakietowego. Chcę bardzo mocno Państwa zapewnić, że ten sprzęt, który możemy zauważyć za mną, jest sprzętem najwyższej jakości. siedemnaście państw na całym świecie dysponuje systemem Patriot, a jeszcze raz to bardzo mocno podkreślam, że ten system, który wdrażamy w Wojsku Polskim, jest najnowocześniejszą wersją. A kiedy dołożymy do tego właśnie system zarządzania polem walki, no nie ma nowocześniejszego rozwiązania na świecie, które by służyło zapewnieniu bezpieczeństwa przeciwlotniczego i przeciwrakietowego. Bardzo dziękuję wszystkim żołnierzom za to, że, że tak sprawnie w, przejmują swoje obowiązki. Jest to, proszę Państwa, skok jakościowy, jeżeli chodzi o zapewnienie bezpieczeństwa przeciwlotniczego i przeciwrakietowego. Wdrażamy właśnie system Patriot, ale wdrażamy także system oparty o rozwiązania polsko-brytyjskie. Chodzi o małą narew tak zwaną. Wykorzystujemy rakiety brytyjskie na polskich elementach, polskich podwoziach. Zresztą to też charakterystyczne i też bardzo mocno chciałem to podkreślić, że wyrzutnie Patriot zostały zbudowane na licencji, ale zbudowane zostały w hucie Stalowa Wola i są usadowione na polskich ciężarówkach Jelcz. A więc zapewniamy w ten sposób również serwis w polskim przemyśle zbrojeniowym. To jest rezultat offsetu, który kupiliśmy, bo proszę Państwa, offset się kupuje. W związku z tym, kiedy w dwa tysiące osiemnastym roku niektórzy porównywali wartość kontraktu polskiego z kontraktem rumuńskim, równolegle zawieranym, wskazywali na to, że polskie Patrioty były droższe od rumuńskich. No tak, były droższe, dlatego że kupiliśmy offset. W tym przypadku Rumuni z offsetu nie skorzystali, a więc offsetu nie zakupili. Ale najistotniejsze jest to, że bardzo sprawnie Polscy żołnierze operują tym sprzętem. I jeszcze raz bardzo mocno podkreślam i proszę Państwa o to, żeby co do zasady nie informować o ćwiczeniach, chyba że o to Państwa poproszę. I właśnie w tej sytuacji dziś Państwa proszę o to, żeby bardzo szeroko na ten temat mówić, żeby informować opinię publiczną, bo to jest bardzo ważny element polityki odstraszania, pokazywania tego, że Wojsko Polskie jest wyposażane konsekwentnie w nowoczesną broń, że żołnierze Wojska Polskiego są świetnie przeszkoleni i że Wojsko Polskie jest interoperacyjne z wojskami Sojuszu Północnoatlantyckiego, a szczególnie z wojskiem Stanów Zjednoczonych. Dziękuję.